Reklamacja, która zmieniła wszystko. Poszedłem do sklepu z zamiarem zareklamowania zegarka. Zatrzymywał się co kilka godzin, a ja już nie miałem siły go resetować. Podszedłem do działu obsługi i zobaczyłem ją. Dziewczynę w granatowym swetrze, która wyglądała na kogoś, kto właśnie walczy z systemem komputerowym. W czym mogę pomóc? Zapytała. Zegarek. Chyba mnie nie lubi, odpowiedziałem. Wzięła go, przyjrzała się, nacisnęła jeden przycisk, drugi i zegarek zgasł. Dosłownie umarł jej w dłoni. Okej, westchnęła. Chyba oficjalnie mamy problem. Czekałem, aż sprawdzi papiery, gdy nagle powiedziała: wie pan, dzisiaj wszystko mi pada. System, drukarka, teraz zegarek. Może to znak, że powinnam iść na urlop. A może po prostu dzień ma pana na celowniku? Odparłem, a ona zaczęła się śmiać. Zamiast zwykłej reklamacji rozmawialiśmy piętnaście minut o zegarkach, podróżach i o tym, że każdy ma ten jeden dzień, który wszystko psuje. Na końcu zapytała: mogę oddzwonić, kiedy będzie decyzja sklepu? Jasne, ale może zamiast służbowo zadzwonisz też prywatnie? Spojrzała na mnie, jakby miała właśnie złamać jakiś niewidzialny regulamin. Jeśli zegarek wróci do życia, to tak, powiedziała. Tydzień później zadzwoniła. Dobra wiadomość, zegarek działa. I może umówimy się, zanim znowu umrze? Od tamtej pory zegarek chodzi idealnie, a my jeszcze lepiej.